W dzisiejszym odcinku ROBert wie, jak wygląda życie na stacji kosmicznej. Jakie to uczucie, kiedy startuje rakieta kosmiczna, co robią astronauci, gdy zachorują i o czym opowie nam prawdziwy astronauta Europejskiej Agencji Kosmicznej Luca Parmitano. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku ROBert wie. Pospiesz się, Lisa! Już czas na naszą rozmowę z Luką, nie pamiętasz?
Jak mogłabym zapomnieć? Nie mogę się doczekać!
To na pewno on.
Cześć, Luca!
Luka, cześć, Luka!
Luca!
Fajnie znowu cię widzieć.
Hey, Robert.
Hej, Robert, cześć Lisa, cześć Bennett, miło was znowu widzieć.
Hello, Lisa and Bennett. Are you guys ready for the second part of our interview?
Jesteście gotowi na drugą część naszej rozmowy? No jasne! To, co mnie najbardziej ciekawi, to start rakiety kosmicznej. Jak się wtedy czułeś?
You know, Bennett, it's a very exciting moment.
Wiesz, Bennett, to bardzo ekscytujący moment. Każdy astronauta uwielbia tę chwilę, po pierwsze dlatego, że leci w kosmos, a po drugie dlatego, że jest to bardzo dynamiczny proces.
Of course, every astronaut loves the moment of the launch. First of all, because you are going to space, and secondly, because it's very dynamic.
Cały zespół misji pracował wcześniej na ten moment przez lata i jest świetnie przygotowany.
5, 4, 3, 2, 1.
Siedzisz więc na swoim miejscu i czujesz, jak rakieta wznosi cię na wysokość 250 km w ciągu 8 minut 48 sekund.
Sit on your back, what happens is that 8 minutes and 48 seconds, you go from 0 to 250 kilometers of altitude, from 0 to 28,000 kilometers an hour.
Od 0 do 28 tysięcy km na godzinę. To potężne przyspieszenie i masz wtedy wrażenie, jakby wielka ręka na klatce piersiowej wciskała cię w fotel.
That's quite an acceleration, and the way it feels is like a giant hand pushing you on your chest into your seat.
Wow, dokładnie tak to sobie wyobrażałem.
Który z astronautów jest w takim razie pilotem?
Rakieta jest niewiarygodnie szybka, szybsza niż jakikolwiek samolot czy samochód. I mogłoby dojść do pomyłek, gdyby pilotował ją człowiek. Dlatego cały lot jest wstępnie zaprogramowany i komputer dba o to, aby rakieta trzymała kurs. Komputery mogą to robić nawet przy tak dużych prędkościach.
A jak astronauci przechodzą z rakiety na stację?
Do opuszczenia strefy przyciągania ziemskiego potrzebna jest duża siła. Cały tył rakiety składa się z napędu i paliwa. Sami astronauci siedzą w przedniej części, tak zwanej kapsule. Gdy rakieta jest już w przestrzeni kosmicznej, tylna część jest odrzucana i tylko kapsuła kontynuuje lot. W tej kapsule również astronauci cumują potem poprzez tak zwaną śluzę powietrzną w stacji kosmicznej.
Wow! Czyli, że kapsuła jest już wystarczająco daleko od ziemskiej grawitacji i dlatego nie potrzebuje już tak dużego napędu?
A jak astronauta informuje swoich przyjaciół i rodzinę, że dotarł bezpiecznie na miejsce?
Tak jest.
Czy astronauci mogą dzwonić?
That's another Great question, Bennett. Yes, if you are on the International Space Station, you can call anywhere in the world whenever you're free from working.
To bardzo dobre pytanie, Bennett. I tak, kiedy jesteś na stacji kosmicznej, możesz zadzwonić do każdego miejsca na Ziemi, jeśli akurat nie musisz pracować. Mniej więcej raz w tygodniu możemy nawet prowadzić rozmowy wideo z naszymi przyjaciółmi i rodziną.
And about once a week, we actually can make a video call with our friends and family.
To daje nam ogromną radość.
And it's really fun.
Zawdzięczamy to postępowi technologicznemu oraz temu, że stacja kosmiczna jest nieprzerwanie zamieszkiwana od 20 lat.
This is all thanks to the technology innovations that we have had in the past 20 years of continuous inhabitation of the International Space Station.
Taka rozmowa z bliskimi na pewno dobrze robi, gdy jest się tak daleko od domu. Zdarzało ci się tęsknić za nim podczas misji?
You know, Lisa, I think it's important to get homesick.
Wiesz, wydaje mi się, że to ważne, aby tęsknić za domem.
We are not robots, sorry, Robert, but we are humans.
W końcu nie jesteśmy robotami, bez urazy, Robert. Jesteśmy tylko ludźmi i nawet jeśli jesteśmy dobrze przeszkolonymi astronautami, to tak, też tęsknimy za domem.
Even though we are astronauts and we are trained, we still get homesick. And I actually cherish feeling sad sometimes because it means that I still love my family, my friends, and I miss them, and I still love my planet, planet Earth.
Czasem jest mi przez to smutno, ale dzięki temu bardzo doceniam to wszystko. Kocham moją rodzinę i moich przyjaciół, tęsknię za nimi i za moją planetą, za Ziemią. Tak więc w sumie to piękne poczuć smutek, patrząc przez okno stacji kosmicznej w stronę Ziemi.
So sometimes it's nice to feel nostalgic looking outside the window.
Ważne jest jednak też, żeby pamiętać o tym, że nasz czas w kosmosie jest ograniczony.
However, it's also important to know that we understand that our time in orbit is limited.
Mogą to być 3-4 miesiące. W moim przypadku było to 200 dni, ale zawsze jest to czas ograniczony.
It can be 3, 4 months, 6 months, 200 days for me, but it's limited. So anytime we feel sad, all we have to do is to think that that is a fantastic chance that we have, maybe once in a lifetime, and then the sadness goes away.
Kiedy więc robi się nam przykro, przypominamy sobie, że bycie astronautą to fantastyczna okazja, która może się zdarzyć tylko raz w życiu. Wtedy od razu mija smutek.
To brzmi fantastycznie. Wiedziałam, że masz na to jakiś sposób.
A co jeśli zachorujesz podczas misji? Czy na stacji jest lekarz?
Na to pytanie mogę ja odpowiedzieć. Otóż wszyscy astronauci są pod opieką lekarza przed, w trakcie i po locie. Jeśli więc ktoś zachoruje, lekarz może z Ziemi ustalić, co to za choroba i szybko jej zaradzić.
Ale jak lekarz może zbadać astronautę z Ziemi?
Oczywiście w trakcie rozmowy wideo. Astronauta jednak musi sam przeprowadzić badanie i wysłać jego wyniki do lekarza.
A co ze sprawami codziennymi? Czy jest tam toaleta kosmiczna? Chyba jest tam jakaś łazienka.
Oczywiście, że tak. Toaleta na stacji kosmicznej jest jedna dla kobiet i mężczyzn, ale korzystanie z niej w stanie nieważkości nie jest takie proste. Astronauta przypina się wtedy pasem na brzuchu i stopach, a wszystkie nieczystości są zasysane jakby gigantycznym odkurzaczem do specjalnych pojemników. Po jednym dla każdego, takie jakby prywatne nocniki. Mocz jest zbierany wraz z innymi ściekami, ciała stałe są suszone, składowane i przygotowywane do odbioru przez następny statek kosmiczny.
A woda?
Jest odzyskiwana metodą recyklingu.
Czyli jest oczyszczana i używana ponownie?
Tak. Tak jak to astronauci mówią, dzisiejsze siku to jutrzejsza kawa.
<laughs>
<laughs> Dobre. Nigdy nie myślałam, że coś takiego jest w ogóle możliwe. A co z prysznicem?
No cóż, prawdziwy prysznic mógłby narobić wiele problemów. Woda unosiłaby się w całej stacji i w końcu przedostałaby się do instalacji elektrycznej. Dlatego zamiast tego astronauci używają mokrego ręcznika.
A co astronauci jedzą podczas misji?
Większość żywności jest już wstępnie przygotowana i zapakowana. Musi być jednak przygotowana specjalnie do spożycia w kosmosie. Z Ziemi dostarczane są jednak również świeże owoce, warzywa, a nawet tortilla. Trzeba je tylko szybko zjeść. Od razu po dostawie, inaczej się zepsują.
Wow! Założę się, że świeże owoce smakują o wiele lepiej niż te z puszki.
Ostatnie pytanie, Luca. Dziękuję za cierpliwość. Czy poleciałbyś również na Marsa?
You know, Lisa, I would love to fly to Mars, but I think I'm a little bit too old, even though I'm not really old, I'm a little bit too old to really get to fly to Mars, because I think it's going to take a little while before we can actually send a person to the red planet.
Wiesz, Lisa, bardzo chciałbym polecieć na Marsa, ale myślę, że jestem już na to trochę za stary. To znaczy, nawet jeśli teraz nie jestem naprawdę stary, to prawdopodobnie będę już wtedy, kiedy będziemy mogli polecieć na Marsa. Myślę, że minie jeszcze trochę czasu, zanim będzie możliwe wysłanie człowieka na czerwoną planetę.
However, I would be really ready to go because it's part of my job.
Sam jednak faktycznie chętnie bym poleciał, gdyby było można. To przecież moja praca. W Europejskiej Agencji Kosmicznej jesteśmy przekonani, że pierwszy człowiek, który poleci na Marsa, już się urodził.
Here at ESA, I think we are very optimistic, and we like to think that the first person to walk on Mars is already born.
Wow, naprawdę? To znaczy, że to mogę być ja?
Albo ja?
Albo my oboje? Wyobraź sobie, pierwsza stacja na Marsie nazywałaby się Parker. Pozwolę ci pierwszej postawić nogę na Marsie. W końcu jesteś 5 minut starsza ode mnie.
Luca, to była prawdziwa przyjemność móc znów z tobą porozmawiać. Bardzo dziękujemy za twój czas. Nawet nie wiesz, ile to dla nas znaczy. Było arcy interesująco.
Tak, Luca. To było jedno z najlepszych spotkań w moim życiu. Dziękujemy za poświęcony czas i życzymy powodzenia w kolejnych misjach.
Dla mnie to również była sama przyjemność.
Robert, Lisa, Bennett, it has been really my pleasure.
Wszystkiego dobrego.
Best of luck to you all and see you soon.
Trzymajcie się. Dla mnie też, Luca, naprawdę masz najfajniejszą pracę na Ziemi i w kosmosie. Dziękuję. Nie mogę się już doczekać, kiedy zgłoszę się do Agencji Kosmicznej na stanowisko astronauty.
A wiesz, Bennett, że agencja właśnie poszukuje nowych kandydatów?
To znaczy, że mogę się zgłosić od razu?
Jesteś jeszcze na to trochę za mały, ale kiedy dorośniesz, Europejska Agencja Kosmiczna będzie nadal istnieć.
Nie mogę się doczekać, by być taki jak Luca, pilot testowy, astronauta, zna się naprawdę na wszystkim.
Do następnego tygodnia, kochani. Trzymajcie się.